I wish to find a lost city.
Witamy w WatchMojo Polska, a dzisiaj odliczamy nasze top dziesięć przerażających tajemnic z prawdziwych wypraw.
Mister Uemura is a not just climber. He is a hero in Japan.
This grainy film records the last time Amelia Earhart and Fred Noonan are ever seen alive.
For three hundred years, the ice defeated every challenger.
Przyjrzymy się różnym nieudanym ekspedycjom, których sposoby niepowodzeń lub miejsca pobytu zaangażowanych osób pozostają nierozwiązane. Kojarzycie jeszcze jakieś nieudane wyprawy? Dajcie znać w komentarzach. Numer dziesięć. Rodzina Corte-Real. Rodzina odkrywców Corte-Real składała się z braci Gaspara i Miguela oraz ich ojca, João Vaza. Ich podróże sponsorowała korona Portugalii i uważa się, że dotarli do różnych części wschodniej Kanady, w tym do Nowej Fundlandii. W tysiąc pięćset pierwszym roku Gaspar podjął wyprawę, która dotarła do kanadyjskiego półwyspu Labrador. Tam jego ekspedycja wzięła do niewoli dziesiątki Indian i sprowadziła ich do Portugalii. Jednak statek, na którym był Gaspar, zaginął w drodze powrotnej i nigdy nie powrócił. Miguel wyruszył na poszukiwanie brata, ale jeden z trzech statków, ten sam, na którym był Miguel, nie pojawił się na planowanym miejscu spotkania. Obaj bracia Corte-Real zaginęli na morzu, na tym samym obszarze i w podobnych okolicznościach. Numer dziewięć. Wyprawa Vivaldich. Podobnie jak poprzednia historia, ta dotyczy dwóch braci, Vandina i Ugolina Vivaldich, trzynastowiecznych odkrywców genueńskich. Ich ekspedycja opuściła Genuę w maju tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego pierwszego roku w poszukiwaniu trasy oceanicznej z Europy do Indii. Ekspedycja rzekomo popłynęła wzdłuż wybrzeża Maroka i dotarła do współczesnego przylądka Haunar. Tam widziano ich po raz ostatni. Wkrótce potem zniknęli. Wiele lat później syn Ugolina, Sor Leon, bezskutecznie szukał ojca i wuja. Inny żeglarz, Antoniotto Uso di Mare, twierdził, że spotkał potomków ocalałych z wyprawy Vivaldiego. Potomkowie mówili, że jeden statek utknął na mieliźnie, a drugi został schwytany. Numer osiem. Naomi Uemura. Kiedy myślimy o nieudanych wyprawach, zwykle na myśl przychodzą stare historie z drewnianymi okrętami w tle, ale nie w tym przypadku.
Mister Uemura is a not just climber. He is a hero in Japan.
Ten japoński badacz i podróżnik słynął z samodzielnych osiągnięć, takich jak zdobycie bieguna północnego czy przepłynięcie tratwą Amazonki.
In Japan, he is known as the Animal for the toughness he has displayed on his many adventures.
W lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku Uemura próbował wspiąć się na Denali, najwyższą górę Ameryki Północnej. Zgłosił, że dostał się na szczyt, ale w następnych dniach nie dotarł do bazy. Akcja ratunkowa była opóźniona. Ludzie obawiali się, że urażą tym podróżnika. Większość jego sprzętu znaleziono na wysokości ponad pięciu kilometrów, ale nigdy nie odnaleziono Uemury.
Hope reluctantly gave way to doubt. Eleven days after Naomi Uemura made history, the search ended.
Główna teoria głosi, że spadł z wysokości, zranił się i pogrzebał go śnieg. Numer siedem. James Knight. Przejście północno-zachodnie pochłonęło wiele ludzkich istnień, choćby za sprawą ekspedycji Johna Franklina.
They were twenty-five miles off the coast, uh, out of sight of land, actually, and there was nothing around them but, uh, but pack ice, just a wilderness of white, empty pack ice.
Przejście zabrało również Jamesa Knighta, który kierował kompanią Zatoki Hudsona. Wyruszył ze statkami Albany i Discovery w tysiąc siedemset dziewiętnastym roku, by zlokalizować przejście północno-zachodnie, ale nigdy więcej ich nie widziano.
For three hundred years, the ice defeated every challenger.
Badania wskazują, że prawdopodobnie osiedli na płytkich wodach i dotarli na wyspę Marble w dzisiejszym Nunavut, gdzie mieli kontakty z lokalnymi Eskimosami. Na wyspie znaleziono później małe obozowisko z przedmiotami należącymi do Albany i Discovery. Jeśli chodzi o mężczyzn, najprawdopodobniej zmarli z przyczyn naturalnych, głodu czy choroby. Numer sześć. George Bass i Venus. Bass był Brytyjczykiem, który służył zarówno jako chirurg okrętowy, jak i odkrywca znany z wypraw do Australii. Był jedną z pierwszych osób, które opisały wombata. piątego lutego tysiąc osiemset trzeciego roku Bass i jego statek Venus wypłynęli z Australii i nigdy więcej ich nie widziano. W tysiąc osiemset szóstym, trzy lata po wypłynięciu, Bassa oficjalnie uznano za zaginionego na morzu. Nie jest jasne, co stało się ze statkiem, choć pojawiło się wiele dziwacznych wyjaśnień. Na przykład, że załoga została schwytana przez Hiszpanów i wysłana do pracy w ich kopalniach srebra. Nie zostało to jednak udowodnione. Jest prawdopodobne, że zatonęli na morzu, ale to również pozostaje niepotwierdzone. Numer pięć. Ludwik Leichhardt. Innym znanym odkrywcą Australii był Niemiec Ludwik Leichhardt. Badał głównie północną i środkową Australię, a jego pierwsza ekspedycja dotarła aż na południe do Brisbane. W tysiąc osiemset czterdziestym ósmym Leichhardt rozpoczął podróż do rzeki Condamine z nadzieją, że dotrze do rzeki Swan. Ekspedycję widziano ostatnio w Darling Downs trzeciego kwietnia tego samego roku. Mimo licznych poszukiwań znaleziono bardzo niewiele dowodów ekspedycji Leichhardta. Kilka drzeworytów, małą mosiężną tabliczkę i artefakty znalezione u tubylców, aborygenów, chociaż ich związek z Leichhardtem pozostaje jedynie spekulacją. Uważa się, że ekspedycja zginęła z przyczyn naturalnych na Wielkiej Pustyni Piaszczystej lub zaatakowali ją miejscowi. Numer cztery. Ekspedycja La Pérouse. Porucznik La Pérouse był francuskim oficerem marynarki wojennej, którego Ludwik szesnasty osobiście wyznaczył do kierowania ekspedycją naukową dookoła świata pod koniec osiemnastego wieku. Celów było wiele: ukończenie niedokończonych map, zyskanie sojuszników handlowych i odkrycie nowych szlaków oceanicznych. Wypływając w tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym roku, ekspedycja zniknęła w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym po zatrzymaniu się w Australii. Mówi się, że Ludwik szesnasty pytał o status La Pérouse'a w poranek swojej egzekucji. Minęły wieki, nim pojawiły się jakieś małe odpowiedzi. Po starcie statki rozbiły się na rafach koralowych Vanikoro i mówi się, że większość ocalałych została wymordowana przez miejscowych. Ocalali popłynęli na zachód, ale to, co się z nimi stało, pozostaje tajemnicą.
Numer trzy. Percy Fawcett.
I wish to find a lost city.
Czytelnicy Zaginionego Miasta Z albo fani filmu o Amazonii z pewnością znają historię Percy'ego Fawcetta. Fawcett był brytyjskim archeologiem, który głęboko wierzył w istnienie Z, rzekomo zaginionego miasta położonego w dżungli Brazylii. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym Fawcett, jego syn i przyjaciel syna wyruszyli na poszukiwanie miasta.
What did you hope to achieve out here? I don't know.
Ich ostatni wiadomy kontakt miał miejsce dwudziestego dziewiątego maja, kiedy Fawcett wysłał list do swojej żony. Wysunięto niezliczone teorie na temat losów wyprawy. Niektórzy twierdzą, że Fawcett i reszta zginęli z przyczyn naturalnych w lesie. Inni mówią, że ich życie zakończyło wrogo nastawione lokalne plemię.
Amigos! Amigos!
Chcielibyśmy wierzyć, że znaleźli zaginione mityczne miasto i tam zostali, ale prawda jest pewnie znacznie gorsza. Numer dwa. Amelia Earhart.
This grainy film records the last time Amelia Earhart and Fred Noonan are ever seen alive.
Historia Amelii Earhart to prawdopodobnie najsłynniejsza lotnicza opowieść we współczesnej historii i wydaje się, że co roku jest jakaś odpowiedź na pytanie, co się z nią stało. Chociaż obecnie uznana jest za zaginionego pilota, na początku dwudziestego wieku była niezwykle popularna dzięki swoim osiągnięciom lotniczym.
The magnificent thing about Amelia is that in the eyes of the world, she never died. Her fear never witnessed, her failure never recorded.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym zarówno Earhart, jak i nawigator Fred Noonan próbowali oblecieć świat w Lockheedzie modelu dziesięć E Electra, ale zniknęli gdzieś na Hawajach.
Not a trace of wreckage was found floating. There was no mayday call. There was no distress call.
For seventy years, investigators have been trying to solve the Earhart enigma.
Na temat ich ostatecznego losu wysuwano niezliczone teorie, na przykład życie w stylu Castaway na Gardner Island czy bycie schwytanym przez Japończyków. Niestety, prawda jest raczej bardziej przyziemna. Skończyło im się paliwo i wpadli do Pacyfiku. Zanim przedstawimy dzisiejszy numer jeden, oto kilka wyróżnień. Richard Halliburton zniknął, próbując przepłynąć Pacyfik małym statkiem Sea Dragon. Daniel Houghton prawdopodobnie zmarł z głodu na Saharze, a jego ciało zjedli padlinożercy. Abu Bakar drugi, znany również jako Abu Bakri, dziewiąty Mansa z Imperium Mali, zrzekł się tronu na rzecz eksploracji oceanicznej. Peng Jiamu, chiński odkrywca, który prawdopodobnie odwodnił się na pustyni Lop Nur. George Mallory, słynny wspinacz, zniknął na Everestie na siedemdziesiąt pięć lat, aż do odnalezienia jego ciała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym.
And I looked over to my right, and all of a sudden I saw a patch of white that wasn't rock and it wasn't snow. And all of a sudden I thought, hmm, I'm gonna go look over here. And as I started traversing closer to this, I saw what appeared to be the lower part of a leg.
Zanim przejdziemy dalej, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków. Numer jeden. Tragedia na przełęczy Diatłowa. O tym wiele już mówiono i jeśli chodzi o teorie spiskowe, incydent przyćmiewa zniknięcie Amelii Earhart. Dziewięcioro rosyjskich uczestników wyprawy zniknęło w górach Uralu pod koniec lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku, pozostawiając po sobie tajemnicze dowody.
This is the last photo taken by the hikers before they died. It's out of focus, but it seems to show mysterious lights in the sky.
Podobno w panice uciekli z namiotu, a ich ciała wykazywały oznaki traumy. To dość niepokojąca historia, ale podobnie jak w przypadku Earhart, prawda dotycząca ich losów może być całkiem przyziemna.
The evidence here is both extensive yet maddeningly incomplete. And until we fill in the gaps, the case cannot be fully closed.
Oznacza to, że lawina zmusiła ich do szybkiej ucieczki z namiotu, tracili orientację w ciemności i umierali z wycieńczenia oraz hipotermii. A jeśli chodzi o brakujące organy, to były to tylko wygłodniałe zwierzęta, które trafiły na ciała. A może jednak coś więcej?
Extraterrestrial life. You're right, Jerry. The people are gonna love it.
Podobał wam się odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla was przygotowaliśmy. Po więcej zajrzyjcie na nasz kanał, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by pozostać na bieżąco.